Stoi na stacji
Lokomotywa!
Czy mówiłaś już o tym Zoci?
Już w starożytności zauważono, że życie nieodparcie kojarzy się ze spektaklem teatralnym.
Zaś u Macieja zaskroniec wpadł do barszczu.
Sława, sława rozchodzi się po całym mieście. Gratuluję.
Babskiej troski mam już wyżej uszu.
Panie, szacunek dla damy!
Co się pan wtrąca?
A, to przepraszam.
Kurtyna jestem.
O piękno musisz walczyć zawsze i wszędzie.
A dokąd?
A dokąd?
A dokąd na wprost? Odmawiam kategorycznie. Nie mam powołania do wielkości.
Szekspir William, który jak mało kto znał się na teatrze, oznajmił w jednej ze swych komedii: Świat jest teatrem, aktorami ludzie, którzy kolejno wchodzą i znikają.
Jam wasz klasyk, moje dzieci.
Czy to ten, z którego emanuje przekorne piękno kosmiczne?
Wiem o tym na pewno.
Niczego nie można twierdzić na pewno.
Pewnie, że syn. Ale kto to może wiedzieć? Co to się syna przez tyle lata zrobiło? Hmm?